Witam Was serdecznie z nadzimowej jeszcze rzeki Pstrągowej. A jeśli rzeka pstrągowa, no to też wędka dedykowana takiemu gatunkowi ryby. Ultra Light Game to seria naszych wędek SG2. Wędki nowości na 2021 rok, które możecie już znać z naszych kilku produkcji. Dzisiaj mam z sobą wędkę o długości 221 cm i ciężarze wyrzutu 3 do 10. I nie jest to przypadek. Zazwyczaj lubię sięgać po wędki pstrągowe do 2 metrów, do 3-5 gramów maksymalnie, z racji tego, że uwielbiam łowić pstrągi właśnie przynętami gumowymi. Ale jeśli mamy takie rzeczki jak dzisiaj, które wylewają, mamy te wczesnowiosenne roztopy i nie mogę łowić wszędzie po prostu na jedną przynętę, muszę ją zmieniać. Ten ciężar wyrzutu 3 do 10, ale także 221 cm, wędka troszeczkę dłuższa, która pozwoli mi się wychylić gdzieś tam za te zalane krzaki, jest dla mnie optymalnym rozwiązaniem, ponieważ jeśli trzeba użyć jakiegoś woblera twitchingowego, czy podać jakiegoś innego woblera, obrotówkę, wahadłówkę, to ten kijek da sobie radę. Jeśli zaś znajdę spokojniejszą, głęboką rynnę, żeby zastosować tam gumkę, to w dalszym ciągu nic nie tracę tutaj na czuciu. Wędka jest na tyle sztywna, że da się fajnie zatwitchować każdym woblerem, a jednocześnie na tyle miękka, że nawet bardzo delikatne branie w gumę jest doskonale wyczuwalne. Co też ważne, nie spadają ryby, bo mówię, sztywność tego blanku kończy się gdzieś mniej więcej w 3/4 długości. Szczytówka jest taka troszeczkę lejąca się, można powiedzieć taka paraboliczna. Ona odpowiada właśnie za efektywny hol, za skuteczne prowadzenie przynęty gumowej, ale całym blankiem jesteśmy w stanie doskonale zatwitchować. Także są wędki, które zabieram regularnie gdzieś tam na rzeki pstrągowe, ale są też sytuacje, gdzie no, nie chce mi się tarabanić z dwoma czy nawet trzema kijami czasem. Wybranie takiej wędki uniwersalnej, chociaż tego słowa, jak wiecie, nie za bardzo lubię, jest dla mnie fajną sprawą, ponieważ mogę z jednym kijem być w dalszym ciągu mobilny, przemieszczać się, nie tracąc w zasadzie żadnego łowiska, żadnej rynny, żadnego zwaliska, żadnej prostki, bo wystarczy zmienić przynętę i dalej skutecznie łowię. Co ważne, w każdej wędce pstrągowej, ale trzeba zaznaczyć, że ona doskonale także będzie nadawała się na okonie, bo zarówno ten ciężar wyrzutu, jak i długość, jak i to rewelacyjne czucie blanku stworzonego na torejowskich włóknach węglowych, będzie pod okonia jak najbardziej pasowało. Przy tej długości 9 przelotek rozmieszczonych moim zdaniem idealnie jest świetną sprawą, ponieważ, no mówię, jeśli nam się trafią jakieś większe ryby, doskonale ten kij trzyma. Nie ma tam jakichś takich przestojów, że ten blank zostaje załamany. Tutaj rozmieszczenie tych przelotek jest tak fajne, że ten blank pracuje na całej swojej długości. Dolnik to jest sprawa zawsze kontrowersyjna. Być może on jest tu troszeczkę za długi na takie pstrągowe łowienie, ale tak jak powiedziałem, jeśli muszę się gdzieś wychylić, jestem w stanie nawet sięgnąć tutaj troszeczkę dalej. W ogóle mi to nie przeszkadza. Nie wystaje poza łokieć i to jest najważniejsze.
Są miłośnicy łowienia czy to pstrągów, czy okoni, czy w ogóle takimi krótkimi wędkami z bardzo krótkim dolnikiem. Ja czasem też do nich należę, natomiast jest to długość, która w zupełności w niczym nie przeszkadza, a czasem nawet pomaga, bo jeśli będziemy łowili okonie gdzieś na jakimś tam brzegowym łowisku, także możemy użyć tutaj troszeczkę tej dźwigni po to, aby celnie i daleko posłać przynętę. Kijek jest bardzo lekki, fajnie się wyważa z kołowrotkiem. W przedziale 20 bądź 30, 200 bądź 300 w zależności od modelu. Jest to bardzo ważne. Pstrągowe podchody to są prawdziwe podchody. Czasem spędzam nad wodą cały dzień, przemierzając wiele kilometrów. Każdy gram zbędny jest tutaj przeszkodą. Po prostu ta ręka musi być sprawna, musi odpoczywać. To branie pstrąga bywa bardzo często niespodziewane. Po kilku godzinach bezowocnego rzucania nagle mamy strzał. Jeśli ręce są zmęczone, czy w ogóle jesteśmy zmęczeni, bardzo często taki strzał zostaje z niczym. Mamy taką porę, jaką mamy. Te pstrągi są takie elektryczne, bardzo jeszcze przemrożone. Miałem fajną rybę na kiju, przez moment spadła. Przypuszczam, że po prostu tylko wyskoczyła z takiego zwaliska po to, żeby odgonić, a nie po to, żeby coś upolować. Ale to wcale nie świadczy o tym, że ten kijek nie trzyma ryby. Naprawdę ja łowię pstrągi wyłącznie na przynęty pozbawione zadzioru, albo jeśli uda mi się dostać haki czy kotwice bezzadziorowe, to takie. Więc dla mnie trzymanie tutaj ryby podczas holu jest sprawą bardzo ważną. Udało mi się złowić już kilka fajnych ryb na ten kijaszek. Mam go już jakiś czas. Był testowany na różnych wodach, zarówno takich szybkich, małych. Łowił doskonale pod gumą, pod woblerem, pod obrotówką. I muszę powiedzieć, że o ile, tak jak powiedziałem na wstępie, te wędki do 2 metrów to jest dla mnie taka baza pstrągowa. Coraz częściej jednak będę sięgał po taki kijek, bo widzę, że chodząc tylko i wyłącznie z jakąś gumową przynętą, czasem opuszczam jakieś łowiska, bo nie jestem w stanie skutecznie tam połowić. Głęboka, szybka rynna. Jeśli dorzucimy tam kilka gramów za dużo, to ta przynęta leci zbyt szybko albo grzęźnie w dnie. Jeśli za mało, ona w ogóle tam nie dochodzi. W takich sytuacjach warto właśnie sięgnąć po jakiś wobler, zatrzymać go tam w tym miejscu troszeczkę dłużej. I takim kijem, powiedzmy do 2-3 gramów, ciężko się to robi. On już jest załadowany przez nurt i pracę woblera do maksimum. Branie pstrąga w takich sytuacjach no bywa tylko braniem, ryba po prostu się nie wcina, bo nie mamy tutaj już czym zaciąć. Więc serdecznie polecam, zajrzyjcie do sklepu, weźcie ten kijek do ręki, zobaczcie, jaki jest lekki, jak fajnie pracuje, jak się ładuje. I jestem pewny, że na kolejnej wyprawie pstrągowej będziecie z niego mega zadowoleni. Szczerze polecam.